Umiłowane dzieci Kościoła, dlaczego modlimy się o uwolnienia? Czy chodzi tylko o ulgę, którą Pan Bóg przynosi dręczonemu? Nie. Naszym celem jest wprowadzenie konkretnej osoby w osobistą relację z Jezusem, ponieważ bez niej nie ma zbawienia. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To Jezus umarł za nas na krzyżu, przebaczył nam grzechy i wprowadził w życie wieczne. To Jezus jest tym, który przyniósł nam wolność, ponieważ tylko w Nim jest pełnia wolności. Każdy człowiek bez wyjątku wciąż potrzebuje, zawsze potrzebuje na nowo usłyszeć przesłanie Ewangelii. Również ci już ochrzczeni. Dlatego posługa uwolnienia powinna odbywać się w kontekście ewangelizacji. Przecież uwolnienie jest spotkaniem z Jezusem. Wynika z tego, że uwolnienie jest dziełem Jezusa, a nie naszym. Dlatego posługujący w naturalny sposób powinni pozostać niejako w tle, by Jezus mógł znaleźć się na pierwszym planie i uwolniony mógł otwarcie wyznać, że Jezus jest jego jedynym Panem i Zbawicielem. To wyznanie jest bardzo ważne, ponieważ stanowi początek nawrócenia i trwającej całe życie drogi naśladowania Jezusa w gronie Jego uczniów, we wspólnocie Kościoła. Stanowi, jak mawia ksiądz John Bashobora, początek wspaniałej przygody. Dziś, kiedy zaniedbuje się chrzest niemowląt, a dorośli ochrzczeni żyją tak, jakby byli nieochrzczeni, modlitwa uwolnienia bardzo często wprowadza na nową ścieżkę wiodącą do stania się autentycznym chrześcijaninem, a nie jedynie metrykalnym katolikiem, bo zostałem zapisany w księdze chrztu, w księdze metrykalnej.
Jeżeli jednak osoba, nad którą została przeprowadzona modlitwa uwolnienia, jest nieochrzczona, a tak się zdarza, to nie posiada ona nad demonami tej władzy w Chrystusie, jaką mają ludzie ochrzczeni. Dlatego nawet jeśli wyzna wiarę w Jezusa jako swojego jedynego Pana i Zbawiciela, będzie musiała w większym stopniu polegać na osobie prowadzącej modlitwę. O taką osobę należy się zatroszczyć, przyprowadzając ją do wspólnoty żywego Kościoła. Nie ludzi, którzy są powierzchownymi katolikami, ale tymi, którzy żyją wiarą i używają wiary. Zatem uwolnienie wiąże się z nawróceniem, a to umożliwia ewangelizacja. Bez ewangelizacji nie ma nawrócenia. Bez nawrócenia osoba uwolniona nie wytrwa w wolności, nie zadba o właściwą relację ani z Ojcem, ani z Synem, ani z Duchem Świętym. Kuleć będzie jej związek z Matką Bożą, świętymi i aniołami. Po co więc mamy uwalniać od złych duchów? Po to, żeby człowiek spotkał się z Jezusem. Wszedł z Nim w osobistą relację, stał się Jego uczniem i wypełnił Boży plan w swoim życiu. Tylko w taki sposób życie ludzkie nabiera sensu, staje się wartościowe, wyjątkowe, jak niepowtarzalny jest każdy z nas. Tylko w taki sposób stajemy się takimi, jakimi Stwórca nas zaplanował. On udziela nam ku temu swojej mocy w Duchu Świętym. Przyjmijmy ją i żyjmy w łasce uświęcającej. Amen.
Panie Boże.